Proszę bardzo.
Dzień dobry Państwu. Kilka słów może na wstępie. Przedstawię siebie i mój instytut. Jesteśmy bratnim instytutem w stosunku do Skierniewic. Naszą domeną nie jest sadownictwo, ale bardziej uprawy polowe, ale pewnie każdy z Was ma też jakieś uprawy polowe. W naszym instytucie ostatnio podzieliliśmy pracę na dwa kierunki. Jedni zajmują się w dalszym ciągu uprawami polowymi, drudzy zajmują się środowiskiem. Co przez to rozumiemy? Badamy w szczególności warunki glebowe, bo żeby dobrze dostosować produkcję, to trzeba dobrze znać glebę i dbać o nią, również przy stosowaniu środków produkcji. I trzeba dbać o wodę. I to jest moje przesłanie dzisiejszego dnia w kontekście klimatu i zmian klimatycznych. Nasz instytut jest również instytutem Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Pracujemy na styku nauki, praktyki i polityki. Wyjaśnię. Nauka. Ja jestem klimatologiem, pracuję w projektach naukowych, mam kontakty z rolnikami, tego wyrazem jest moja tutaj obecność, ale też tworzymy ramy dla wspólnej polityki rolnej u nas w instytucie. E, oczywiście moja wiedza z zakresu sadownictwa jest bardzo ogólna i porównałbym to z, taką, z takim stwierdzeniem rolnika z Białorusi. Byłem tam w tym roku i rozmawiałem z nim właśnie o klimacie i pytam się, on uprawia ziemniaki i warzywa. Pytam się, czy nie jest zainteresowany sadownictwem. Odpowiedział mi tak: wie pan, byłem kilka razy u was, oglądałem te sady, widzę duży postęp. Ale założyć sad to jest pięć procent tego, co trzeba wiedzieć, żeby mieć sukces w tym zakresie. Także ja mam świadomość, że moja wiedza o klimacie to tylko dwa procent tego, co trzeba wiedzieć o wpływie klimatu na sadownictwo. I, czy, czy, i jestem świadomy tego, że to od was ja się mogę dużo nauczyć, więcej niż wy ode mnie, ale pewne rzeczy, o którymi wy się nie zajmujecie na co dzień, a ja się zajmuję tymi rzeczami, chcę wam dzisiaj przekazać. Problem globalnego ocieplenia, zmian klimatycznych Porównałbym do problemu przepłynięcia Atlantyku przez Titanica sto lat temu i obecnie. sto lat temu była katastrofa, o której wszyscy słyszeliście, bo Titanic napotkał na górę lodową, o którą się rozbił. Obecnie, gdyby płynął tym kursem, na tą górę lodową by nie napotkał, nie rozbiłby się. A napotkałbym może na tego biednego niedźwiedzia, który w tym rejonie pływa już na jakieś krze. I to jest dowód na to, że globalne ocieplenie jest. I szybciej to globalne ocieplenie widać na oceanach niż na lądach, bo na lądach my do tego ocieplenia się dostosowujemy i próbujemy z tym walczyć. Teraz patrząc na sadownictwo, porównajmy nasze polskie sadownictwo do tego Titanica. Jesteśmy bardzo mocni, bardzo rozpędzeni i też czasami, co widać w zeszłych latach, rozbijamy się o pewne góry lądowe. Szukamy na przykład embargo. Szukamy różnych rozwiązań. W dostosowaniu do zmian klimatycznych chodzi o to, żeby nie być tym niedźwiedziem, który jest na takiej krze i nie ma wyjścia. Z jednej strony trzeba się dostosowywać, a z drugiej strony trzeba wziąć się i, się, i pomyśleć o tym, żeby tych zmian też nie było. A są takie możliwości. Jeśli mówię o klimacie, o globalnym ociepleniu, zawsze mówię o problemie wody. Coraz więcej mówię o problemie wody, ponieważ okazuje się, że w ostatnich latach jest to główny problem polskiego rolnictwa, a w dwa tysiące piętnastym roku widzieliśmy to dobitnie. Nie mamy dużych zasobów wodnych, nie mamy wysokich opadów atmosferycznych. Jeśli porównamy sumę opadów atmosferycznych, czyli co to spada na glebę, to możemy się porównywać z Hiszpanią. Ten kolor brązowy tutaj. Tylko jest jedna różnica. U nas tak dużo nie paruje. U nas jest chłodniej. Dlatego tej wody starcza na dłużej roślinom. I teraz jeśli będzie cieplej, ta woda szybciej będzie się, będzie wykorzystywana przez rośliny, szybciej będzie wypompowywana z gleby. I to jest to zagrożenie, które może do nas przyjść bardzo szybko i które już widać. I teraz poruszamy się w obrębie takich mitów. Niedużo wiemy o tym, czy ten problem w ogóle jest w Polsce. Wyrazem tego są, e, wyrazem tego są słowa przewodniczącego. Klimatolog mówią, że to jest taki pewny zawód, bo my się zajmujemy tym, co było i tym, co będzie za sto lat. Ale w dwa tysiące siódmym roku byłem tutaj pierwszy raz u was i mówiłem o zmianach klimatycznych i nie bałem się przyjechać w tym roku i pokazać wam, jak to rzeczywiście wygląda, jak to jest z tym klimatem. Chcę to dzisiaj wam pokazać. Jakie są mity?
Ktoś mówi, że klimat zawsze się zmieniał. Ja mówię, odrzucając tezę o tym, że się klimat ociepla, że jest globalne ocieplenie, powinno być teraz chłodniej. Tak, tak mówi nauka. Inni mówią, klimat zmienia się z powodu aktywności słońca. Naukowcy mówią, że ta aktywność słońca wskazuje na to, że powinno się ochładzać, a się ociepla. Inni mówią, że naukowcy są podzieleni, nie mają zdania. A ja jeśli czytałem prace naukowe, to w dziewięćdziesięciu siedmiu procentach tych prac mówi się, że jednak globalne ocieplenie jest. Kolejnym mitem są te cykle klimatyczne. To jest mit, ponieważ te cykle klimatyczne są tysiące lat. To nie są trzydzieści, to nie jest trzydzieści, sto lat. A to, co się wydarzyło w ostatnich stu latach, wcześniej się nie wydarzyło. Analizując serię temperatury daleko, daleko w tył. Inni mówią, modele są niewiarygodne. A my mówimy, że modele prawidłowo odtwarzają to, co było dwadzieścia lat temu. Inni mówią, że fale upałów były zawsze. A ja Państwu dzisiaj chcę pokazać, że były zawsze, ale nie tak często. O co chodzi w globalnym ociepleniu? To jest zwykły bilans energetyczny. Energia dochodzi ze słońca i atmosfera jest takim akumulatorem, gdzie pozostaje. Jeśli zmienimy skład chemiczny atmosfery, zmienimy ten elektrolit na przykład na lepszy w akumulatorze, więcej energii jest ten akumulator w stanie zmagazynować. I myśmy to zrobili, zrobił to człowiek poprzez dostarczenie do atmosfery gazy, dodatkowych gazów cieplarnianych z, ze spalania węgla, ale również ze stosowania nawozów azotowych. Ponieważ mówi się, że około dwadzieścia pięć procent tego, co jest globalnym ociepleniem, spowodowane zostało przez rolnictwo i leśnictwo. Czyli mówimy o globalnym ociepleniu jako zmianie równowagi radiacyjnej, zmianie bilansu radiacyjnej całej atmosfery. Czyli lokalnie możemy tego nie odczuwać, ale globalnie to jest widoczne i najpierw widoczne jest na oceanach. Topnieją góry lodowe, jest mniej lodu, zjawiska atmosferyczne są dużo bardziej e, gwałtowne. Te śnieżyce w Stanach Zjednoczonych, które teraz obserwujemy, to też efekt globalnego ocieplenia. Tam więcej jest wody w chmurach, dlatego jest więcej opadów ze śniegu. I jeszcze raz, jeszcze jedna rzecz, taki mit, że to jest coś, co wymyślono teraz, bo nie ma innych problemów. Nie. Problem jest już, już przez naukowców rozstrzygany od dwustu lat i ci ludzie ciężko pracowali, żeby stworzyć podstawy tej nauki i stworzyć modele klimatyczne, które prognozują i do przodu, i do tyłu. Oni dostali Nagrodę Nobla za swoją naukę, chociaż w czasie, kiedy mówili o globalnym ociepleniu, nie byli popularni.
Ale dzięki nim zaczęto monitorować gazy cieplarniane w atmosferze i ten wykres jest przykładem, jest dowodem, że ilość dwutlenku węgla, podtlenku azotu w atmosferze rośnie. To są dane od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku i z roku na rok dwutlenku węgla w atmosferze jest więcej. I tu jest trochę historii o klimatologii. Dopiero w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku powstał globalny model, który opisuje i może prognozować pogodę. Wcześniej tego nie było. Potem nauka się rozwijała i powstał tak zwany panel do spraw zmian klimatu e, około dwudziestu lat temu i on publikuje co kilka lat najnowsze informacje o tym, jak się klimat zmienia. Efekt cieplarniany, globalne ocieplenie to inaczej efekt szklarniowy, bo działanie tego efektu jest podobne do działania szklarni. Po prostu jest cieplej. Kolejny mit, że w historii Ziemi były różne cykle. Również cykle dwutlenku węgla w atmosferze. Okazuje się, że ostatnie pomiary pokazują, że jesteśmy już poza tym limitem, który naturalnie występował. I teraz możemy się zapytać o optymalne warunki dla uprawy jabłoni. W Polsce temat nie jest szeroko omawiany. A dlaczego? Bo Polska to raj dla uprawy jabłoni. To był raj dla uprawy jabłoni. Bo klimat nie był tak ciepły jak na południu. Wszyscy głowią się na całym świecie, jak wyprodukować jabłka, ponieważ jabłonie potrzebują tej fazy, tych godzin niskich temperatur poniżej siedmiu stopni Celsjusza. Jeśli tego nie ma, uprawa jabłoni nie ma sensu. Ja widziałem na wzgórzach Golan w Izraelu uprawy jabłoni, bo tam tylko ten limit jest osiągalny. I wszyscy głowią się nad tym, jak to pokonać. I hodowcy, jak przejść to, jak dopasować różne gatunki, różne odmiany pod względem właśnie tego, tego jednego wymogu. Około pięćset do tysiąca godzin z, temper- godzin z temperaturą poniżej siedmiu stopni Celsjusza. Optymalna temperatura w okresie wegetacji około czternastu stopni Celsjusza. My jesteśmy trochę już wyżej w regionie sandomierskim. dwadzieścia stopni to temperatura optymalna do uprawy już kukurydzy. Roślina zupełnie z innej strefy klimatycznej. A wiemy, że kukurydza rośnie w siłę również w Polsce, bo już są warunki, żeby ją uzyskiwać wysokie plony. Zagrożenia. Wzrost temperatury. Częściej dni z temperaturą powyżej dwudziestu pięciu do trzydziestu stopni Celsjusza. Wiadomo, uszkodzenia, uszkodzenia jabłek i owoców.
I strata plonu czasami. Deficyt wody. Tak jak pokazywałem, temperatury będą wyższe, parowanie będzie wyższe, szybciej będzie dochodzić do tego, do braku wody w glebie. I tutaj dbajmy o glebę, bo to gleba jest magazynem wody. Jeśli mamy dobre warunki w glebie, zdrową glebę, to będzie później występował ten deficyt. Gatunki inwazyjne. Tutaj bym się już od-, odwołał do specjalistów. Mogą przyjść do nas nowe gatunki inwazyjne, które nie były dotychczas tak uciążliwie, ale przy wyższej temperaturze będą się rozwijać szybciej, będą miały więcej pokoleń, częściej będziemy musieli stosować środki i bardziej precyzyjne środki ochrony roślin. No i zjawiska ekstremalne. Wiemy tu problem gradu, problem burz. Mają być coraz częściej. Jeśli będzie się ocieplało dalej, one będą częściej. I trzeba zastanowić się nad tymi metodami. Ja widziałem teraz masowo siatki montowane w rejonie grójeckim nad, nad sadami. W Serbii, w dużych e, sadach to już normalność. Siatki gradowe. Ale są i szanse. Dłuższy okres wegetacyjny, możemy się porozglądać za odmianami, które dotychczas u nas nie były uprawiane. Może dywersyfikować naszą produkcję na, na inne gatunki. Szybciej się rośliny rozwijają. Tu jest i szansa, i zagrożenie. Jeśli się szybciej coś rozwija przy wyższej temperaturze, to nie jest w stanie też nazbierać tej energii, żeby ten plon był wyższy. Ale to jeszcze daleko jest do limitu dla jabłoni. Możliwość uprawy nowych roślin to w kontekście kukurydzy tutaj mówię. No i nowe rośliny sadownicze o winorośli. Tu też wiemy, że ten sektor się w Polsce rozwija. Jeszcze mamy daleko do optymalnych, ale jest już szansa, że i ta, ten kierunek produkcji będzie kiedyś ważnym, w, nawet tutaj w sadownictwie. I cały czas tutaj się wracamy przy Sandomierzu. Kiedyś tutaj było centrum uprawy winorośli i produkowano dobre wina. I jak poanalizujemy sobie temperaturę, jaka była w średniowieczu, jaka jest teraz, to mogę powiedzieć, że była taka sama, zbliżona. Zbliżona. Nie było cieplej. Czyli jak jest? Ja teraz chcę Państwu zwrócić uwagę na taki wskaźnik jak średnia roczna temperatura powietrza. Widzimy, ta czerwona linia pokazuje, że się cały czas ociepla, wzrasta. Od, od roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego jest coraz cieplej i zaznaczyłem specjalną linię, specjalną linią to, co jest po dwutysięcznym roku. To, co widzimy, poszczególne lata są cieplejsze, ale mamy mniejszą zmienność temperatury, czyli wahania są mniejsze, jest cieplej, wahania są mniejsze. Nie mamy już tych bardzo zimnych lat, na które, no, których rzeczywiście decydował albo lato, albo zima, ale to teraz przejdę do, do szczegółów w porach roku.
Ale najpierw miesiące. O ile jest cieplej? Zapytaliście się. Ja powiem, jest cieplej o około jednego stopnia u was w Sandomierzu w ostatnich piętnastu latach. Około jednego stopnia jest cieplej. Czyli jakbyśmy się przemieścili z Sandomierza na mapie klimatycznej na Węgry. Tak jak było dawniej. Kiedy najbardziej zmieniła się temperatura? W lecie, w lipcu. Aż dwa stopnie. Aż dwa stopnie cieplej było w ostatnich czternastu latach w porównaniu z tą średnią trzydziestoletnią. Ale też znacząco wzrosła temperatura od kwietnia do czerwca. Jeden stopień. Co ciekawe, zobaczcie, jaki ciepły listopad. Po niby normalnie zaczynającej się jesieni mamy okres teraz cieplejszy, który możecie oczywiście w sadach wykorzystać, bo jest czas, żeby coś jeszcze zrobić w sadzie. Wcześniej tego nie było. Jest około też dwa stopnie cieplej, ale są też zagrożenia, bo rozwijają się szkodniki, paruje woda. Możemy nie mieć opadu, może być susza nawet w listopadzie. No i popatrzmy na zimę, na miesiące zimowe i na średnią temperaturę, ale to może być też błędne, jeśli oceniamy, że się nic nie zmieniło. Średnia się nie zmieniła, ale pokażę, jak się zmieniła. Wahania są właśnie w zimie na kolejnych slajdach. Mamy wiosnę. Bardzo zróżnicowania zima, przychodzi wiosna. Wiemy, że ten czas wiosny teraz jest bardzo krótki. Zimno i od razu z dnia na dzień temperatura powyżej dziesięciu. Wymaga mobilizacji, wymaga przygotowania, żeby nie przespać czasu, kiedy można coś zrobić w sadzie. I jeszcze raz, ta zmienność wiosny się też zmniejsza. Zmienność klimatyczna z roku na rok jest bardziej podobna. Jest, wiosna jest cieplejsza. Nie mamy już takich bardzo zimnych wiosen, jakie były przed rokiem dwutysięcznym, o czym wskazują te piki tej linii w dół. Ale inni mogą powiedzieć, mieli rację, kiedyś zdarzały się tak ciepłe lata. Tak, zdarzały się tak ciepłe lata jak ostatnio, czyli takie ekstrema jak ostatnio się zdarzały, ale one nie były tak częste. Zobaczcie, tylko jeden pik. Tak wysoko przed dwutysięcznym rokiem, a teraz to normalność. I lato, to co mówiłem, najwyższy wzrost temperatury, około dwóch stopni Celsjusza w lipcu. Z drugiej strony bardziej stabilne, bo cały czas ciepło. Nie? Tylko pytanie, czy dobrze, czy źle. Nie mamy tych zimnych lat, jakie mieliśmy w osiemdziesiątym roku, nadmiar opadu. Chociaż mieli, mieliśmy też e, powódź, o której na początku pokazywałem zdjęcia, o której nie chcę mówić za dużo, bo nie jest to przyjemne doświadczenie. Lata są bardziej stabilne, ale też bardziej ciepłe, co sprzyja produkcji.
To sprzyja produkcji z jednego względu, że jest cieplej, ale z drugiej strony w tych ciepłych latach są częściej burze. I przed tym też się musimy jakoś zabezpieczać. Jesień. Mówiłem, średnio dużo się nie zmieniło, ale jak popatrzmy na tą zmienność. Tutaj mamy dosyć ciepłe jesienie, ale od czasu do czasu, tu mamy dwukrotnie czy trzykrotnie taki w ostatnich latach przykład, że mamy bardzo ciepłą jesień i bardzo zimną. No i co, co jest najciekawsze w zimie? Mówi się, że w zimie średnio to się nie zmieniło dużo. Ale zobaczmy, jak się zmieniła zmienność tej zimy. Kilka dni temu mrozy, za chwilę prognozują temperaturę około dziesięciu stopni. Jeśli wegetacja ruszy, może być źle. Podczas zimy, niby teraz, wody na, woda na polach stagnuje, ale ona może spłynąć. Nie ma pokrywy śnieżnej. Także też nie można się sugerować średnimi zmianami. Zwiększa się zmienność pogody właśnie w zimie. Można to wykorzystać, można też dużo stracić. Cały czas mówię o temperaturze. Popatrzmy na opady. Mamy ich więcej czy mniej. I klimatolodzy powiedzą, mamy opadów w sumie rocznie na takim poziomie, jak mieliśmy. Ale to, co mówiłem wcześniej, więcej paruje. Szybciej ubywa wody w glebie. I zdarzają się lata ekstremalne. Ja tu nie mam danych z ostatniego roku jeszcze, ale ten ostatni rok był właśnie katastrofalny. Nie, nie względu na to, na sumę opadu, ale na długość okresu bez opadu. Na to się musimy przygotować, że coś takiego będzie się częściej zdarzało w przyszłości. Ale interesuje nas ten opad letni, bo w zimie jakoś to jest, dużo nie paruje i dochodzi jeszcze do wypełnienia gleby wodą. Mamy zapas wody glebowej na jakiś czas na wiosnę. I też jak przestudiujemy trend, trendu nie ma. A dlaczego nie ma trendu? Ponieważ zobaczcie ten rok powodziowy. On psuje całą analizę. Jeśli byśmy tego, jakbyśmy to odcięli i popatrzymy na te zakresy, które ostatnio mamy, to mamy opadów w lecie mniej. I to jest taka wskazówka, że woda i nawodnienia to będzie, to będzie właśnie problem do rozwiązania technicznego, jaki tutaj w Sandomierskim należy zrobić. Bo w rejonie grójeckim, jak przejedziemy, to widać instalacje nawodnieniowe z drogi. U was jeszcze tak dużo tego nie ma, bo macie lepsze warunki glebowe. Macie glebę, która potrafi pomieścić bardzo dużo wody po zimie i tej wody na dłużej wystarcza. Jaka jest rzeczywistość? Obecnie mamy suszę co dwa lata. Dawniej mieliśmy co pięć lat.
Przestrzennie. Ta susza częściej pojawia się w centrum Polski i na zachodzie. U nas na wschodzie, na południowym wschodzie rzadziej. Te mapy pokazują, ale ona jest. Nie zawsze ma wpływ na plon, bo jesteśmy dobrze przygotowani agrotechnicznie do sytuacji, ale dwa tysiące piętnasty rok już co niektórym z was na pewno dał się we znaki. I już myślicie o tym, żeby zakładać instalację nawodnieniową lub planujecie tego typu nowe urządzenia w gospodarstwie. I teraz jak to zrobić, żeby nawadniać i mieć wodę? Ostatnie newsy z telewizji, że w jednej wsi nie ma wody, bo susza w ostatnim roku, ale w glebie może tej wody jeszcze szybciej zabraknąć niż, niż głębiej. I należy zwrócić uwagę, szczególną uwagę na to, jak nawadniamy, jaki system nawodniowy wybieramy. On musi być oszczędny wodę, bo jeśli zacznie nawadniać jeden rolnik, nie będzie problemu, ale jeśli zaczną nawadniać kilku naraz, będzie problem również z wodą tą głębinową ze studni głębinowych. I to jest taki przykład moich badań wilgotności gleby w zeszłego roku. Jak to było? Do połowy lipca były jako takie warunki opadowe, padało niedużo, do dziesięciu milimetrów, u was podobnie pewnie, bo to jest w okolicy Puław, pomiary są. I mieliśmy na wiosnę bardzo dobre warunki, jeśli chodzi o opady. Doszło do napełnienia gleby wodą i ona miała około dwadzieścia procent wilgotności. I co się potem dzieje? Roślina zaczyna pompować wodę, nie? I tej wody starczyło w zeszłym roku do połowy lipca. Od połowy lipca mieliśmy zupełny brak opadów i wtedy był stres. Teraz te wcześniejsze gatunki, odmiany, które zdążyły zawiązać plon, przetrwały, miały wysoki plon, ale te późniejsze mo- mogły mieć problem z plonem, bo praktycznie od połowy lipca do końca sierpnia nie padało. Wilgotność gleby spadła do pięciu procent. Tam zamiera całe życie glebowe już wtedy, jeśli pięć procent wilgotności gleby. I o co chodzi w nawodnieniach? W nawodnieniach nie chodzi o to, żeby lać, kiedy się chce, kiedy wydaje się, że potrzeba. Trzeba najpierw zmierzyć, czy rzeczywiście jaka jest wilgotność gleby, czy rzeczywiście jest potrzeba i można, można oszacować, ile tej wody trzeba nalać na podstawie bezpośredniego pomiaru. No i lać oszczędnie, nawadniać oszczędnie. Najlepiej małymi dawkami, niedużymi, bo jeśli nawodnimy dużą dawką, to dużo stracimy. Jeśli małą dawkę do poziomu, do po-, połowy pojemności wodnej, to wtedy rośliny będą miały najlepsze warunki do wzrostu i wydadzą najlepszy plon. Nie trzeba lać wody na zapas. A obecne techniczne rozwiązania to pozwalają. Co będzie w przyszłości? Modele klimatyczne mówią Że będzie jeszcze cieplej. Teraz w zależności od tego, ile będzie gazów cieplarnianych w atmosferze, na tyle będzie wzrost temperatury. I te nasze modele mówią, że jeśli nic nie zrobimy, jeśli gospodarka się nie zmieni, a mówi się teraz o biogospodarce, odchodzeniu od gospodarki opartej na węglu, o redukcji nawożenia, to wzrost ten może osiągnąć nawet cztery stopnie Celsjusza na koniec wieku. Będzie trudniej dla rolnictwa, będzie więcej zjawisk ekstremalnych. Teraz może w kontekście tego, co się u mnie wydarzyło w zakładzie. Ja pracowałem w zakładzie agrometeorologii i zastosowań informatyki. Obecnie pracuję w zakładzie biogospodarki. Co zrobić z tymi jabłkami, o których profesor mówił? Nie będzie innego wyjścia. Energia w rolnictwie przerabiana jest na cukier. Z tego cukru, jeśli znajdziemy dobrą technologię, możemy zrobić energię. Z tego cukru możemy zastosować w różnych, w różnych dziedzinach gospodarki ten cukier. Trzeba zagospodarować w jak największym stopniu to, co mamy na polu, produkcję drewna na przykład. Też można spalać, nie marnować. I to jest właśnie kierunek dostosowania i w tym kierunku ma pójść w ogóle rozwój gospodarki na świecie i tak o tym mówią politycy. Zagrożenia. Trzeba o tym pamiętać. Polska jest uznana jako obszar zagrożony deficytami wody. To jest zdjęcie stawu w Świętokrzyskim, z którego nawadniano w zeszłym roku. Rolnik mówi, że w tym roku tej wody już mu nie wystarczy. On wie, że ten staw się w tym roku, jeśli nie będzie dużych opadów, nie napełni, żeby nawadniać. Już zakłada przy borówce amerykańskiej, że będzie miał niższe plony, bo mu tej wody nie wystarczy w tym roku. Duże zniszczenia spowodowane gwałtownymi zjawiskami atmosferycznymi. To jest też obrazek u góry w okolicach Puław, co może zrobić gwałtowny opad, długotrwały opad. Susza i większa częstość opadów nawalnych. Co zrobić? Trzeba się dostosować. Tylko nie tak, że wyprosimy krowę z obory, bo dla niej to nie ma już wody. Wystarczy tylko dla mnie, nie? Powoli trzeba się dostosowywać i zmieniać powoli pewne rzeczy w gospodarstwie, nie gwałtownie. Pierwsza rzecz jest wymieniana jako, jako dostosowanie. Ubezpieczenie upraw. Ale co zrobić, jeśli firmy dają takie stawki ubezpieczeniowe, że rolnika nie stać na to, żeby się ubezpieczyć? Inni mówią, trzeba wprowadzić opłaty za pobór wody, bo to jest bardzo dobry instrument, żeby wody nie brakło. My mówimy, za co płacić, jeśli woda jest ogólnie dostępna i jest moją własnością. Ale możemy na przykład tą wodą dobrze gospodarować, o czym wcześniej mówiłem.
Możemy modyfikować różne zabiegi agrotechniczne, sterować to na podstawie pogody. Zmieniamy praktyki rolnicze, targi są doskonałą szansą, żeby się nauczyć tych nowości. No i musimy dla nauki wyzwanie. Dostarczenie Instytutu Sadownictwa, dostarczenie odmian, które są bardziej odporne na suszę i na wysoką temperaturę. I w tym kierunku należy szukać tego postępu hodowlanego. Nie to, że nie robimy nic w Polsce. W Polsce jest taki dokument strategiczny, który mówi o dostosowaniu do zmiany klimatu i rolnictwie. I ten dokument strategiczny, który przyjął rząd, mówi, że należy rozwijać system monitoringu. W sadownictwie musimy wiedzieć, co się dzieje, musimy dokładnie to opisywać, żeby naukowcy mogli odpowiedzieć na zapotrzebowanie rolników. Naukowcy muszą pytać się rolników, jakie są aktualne problemy i to jest właśnie okazja, żeby wymienić się tymi poglądami. No i musimy wspierać inwestycyjnie rolników, co wcześniej robiono, a obecnie w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich mamy program rolno-środowiskowy klimatyczny, klimatyczny. Tam też powinny się znaleźć pieniądze, żeby dofinansować te rzeczy, które są spowodowane właśnie zmianami klimatu. Te potrzeby inwestycyjne. Chodzi o to, żeby nie budować wałów tylko, bo może być ta sytuacja jak podczas ostatniej powodzi. Z jednej strony woda, z drugiej strony woda. Musimy powoli zabezpieczać się przed zmianami klimatu, wycofywać się z pewnych rzeczy, które są teraz za bardzo ryzykowne i wprowadzać nowe, które wydaje się, że nie będą ryzykowne. Dziękuję Państwu za uwagę. Myślę, że ta wiedza, którą Państwu przekazałem, będzie przydatna i będzie wstępem do tego, co usłyszycie w dalszych referatach. Dziękuję bardzo.